Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku powiem Ci o 5 błędnych przekonaniach, o 5 błędach w myśleniu, przez które ludzie są biedni albo przez które zarabiają za mało. Bo ciężko jest powiedzieć, czy ktoś jest bogaty, czy ktoś jest biedny. Okej, jeżeli popatrzymy sobie na miliarderów, no to wiemy, że oni są bardzo bogaci. Ale ktoś, kto zarabia 30, 40, 50 tysięcy złotych w Polsce, też można powiedzieć, że ta osoba jest bogata. Więc zawsze jest problem definicji. Ale przyjmijmy sobie, że bogatą osobą jest ktoś, kto zarabia właśnie przynajmniej te 30, 40, 50 tysięcy miesięcznie w Polsce. Okej, i teraz jakie są różnice, jakie są błędy w myśleniu ludzi biednych, przez które zawsze będą zarabiali za mało? Punkt pierwszy. Biedni uważają, że uczciwe pieniądze można zarobić tylko i wyłącznie ciężką pracą. I jeżeli jesteś na moim kanale od dłuższego czasu, to możesz mieć takie poczucie, że nie powiedziałem nic odkrywczego, ale cały czas w komentarzach pod moimi starymi filmami przewijają się właśnie takie frazesy, że trzeba pracować ciężko, bo tylko ciężka praca to uczciwa praca, najlepiej, żeby pracować na budowie, w kopalni i tego typu rzeczy. Biedni nie rozumieją potęgę wartości i wpływu na innych ludzi. Kim Kardashian czy Paris Hilton dostanie 100 tysięcy dolarów za to, że pojawi się gdzieś w klubie w Vegas i potańczy, pokaże się, zrobi kilka zdjęć. Donald Trump, zanim był prezydentem Stanów Zjednoczonych, brał 1,5 miliona dolarów za wystąpienie, które trwało 1 godzinę. Widzisz, chodzi o to, że albo właśnie produkujesz ogromną wartość na dużą skalę, czyli produkujesz coś, za co inni ludzie chcą zapłacić i produkujesz to, albo jest to mega drogie i ludzie chcą tego, albo produkujesz to na bardzo dużą skalę, albo po prostu jest to mega drogie i produkujesz to na dużą skalę, na przykład jak telefony typu Apple, tak? Więc produkujesz po prostu generalnie jakąś wartość, albo twoja firma produkuje jakąś wartość i to nie oznacza, że ty musisz być pracownikiem w tej firmie. Ty możesz w odpowiedni sposób zarządzać tą firmą, żeby ona produkowała lepszą wartość niż konkurencja. Czyli ja mogę na przykład być prezesem takiej firmy, mogę zatrudnić odpowiednich ludzi, zarządzać tymi ludźmi, zarządzać pewnymi procedurami, dzięki temu nasz produkt będzie wyższej jakości i będzie sprzedawany na szerszą skalę. Ludzie po prostu będą chcieli kupić ten produkt. I tutaj idealnym przykładem są Niemcy, którzy produkują produkty naprawdę dobrej jakości. Jak to się stało? Jak została w ogóle zbudowana potęga Niemiec? Widzisz, kiedyś Niemcy wytwarzali produkty, które były naprawdę bardzo dobre. I inne kraje, szczególnie Wielka Brytania, próbując walczyć właśnie z niemiecką potęgą, zaczęli oznakowywać ich produkty jako wyprodukowane w Niemczech. Co jeszcze spowodowało, że ludzie jeszcze chętniej kupowali ich produkty, ponieważ wiedzieli, że to są produkty niemieckie, to są solidne produkty. Chodzi generalnie o wyprodukowanie lepszej wartości niż twoja konkurencja. Ale nie zawsze musisz produkować jakąś wartość, ponieważ czasami możesz mieć duży wpływ na innych ludzi. Idealnym przykładem są celebryci. Celebryci niczego większego nie produkują, ale oni ściągają uwagę. Na przykład ja jestem właścicielem firmy, chcę, żeby ludzie przyszli do mojego lokalu, więc mogę wynająć jakiegoś celebryty i celebryta przyciągnie uwagę. Te osoby mają wpływ na innych ludzi. Tak? I dzięki temu właśnie te osoby zarabiają tak dużo pieniędzy. Im jesteś bardziej znany, im jesteś bardziej sławny, to po prostu przyciągasz więcej ludzi. Więcej ludzi chce cię zobaczyć, chce zrobić sobie z tobą zdjęcie, a tym samym można to wykorzystać do tego, żeby zarabiać znacznie więcej. I w taki sposób na przykład zarabiają influencerzy. I teraz tak, Dan Kennedy, który jest absolutną legendą w świecie marketingu, no niestety jego zdrowie już jest naprawdę tragiczne i było już niedawno tak, że miał naprawdę bardzo ciężko. Powiedział kiedyś, że jak zaczynał, liczyły się jego umiejętności. On był świetnym copywriterem, pisał oferty direct response i liczyły się na początku jego umiejętności, ale potem po pewnym czasie zauważył, że ludzie nie płacą mu ze względu na umiejętności, ale płacą mu ze względu na to, że jest właśnie tym legendarnym Danem Kennedy, tak? I tak samo na przykład dzisiaj jest Warrenem Buffettem, ludzie płacą ogromne pieniądze, żeby zjeść z nim kolację, nie dlatego, że jest już jakimś mega wybitnym inwestorem, tak, przez wiele, wiele lat pokonywał rynek, ale dzisiaj są znacznie lepsze fundusze niż właśnie jego fundusz, ale ludzie płacą mu ze względu na jego sławę, ze względu na to, żeby zjeść obiad z legendą, tak? I właśnie albo produkujesz ogromną wartość na bardzo dużą skalę, albo właśnie masz wpływ na wielu ludzi i tym samym sposobem zarabiasz znacznie więcej. Więc to nie jest tak, że tylko uczciwą pracą, ciężką pracą na budowie zarobisz dużo pieniędzy. Ludzie, którzy pojawiają się tylko w jakimś miejscu i są sławni, będą zarabiali znacznie więcej niż ty, ponieważ mają wpływ na większą ilość osób. Więc to jest takie błędne przekonanie wielu ludzi i wiele ludzi nie rozumie, dlaczego celebrytom się płaci tak dużo, albo dlaczego chirurg zarabia więcej niż kafelkarz, albo dlaczego po prostu jedne firmy są lepsze od innych. Dlaczego właściciele jednych firm zarabiają kokosy, a innych firm, które są w tej samej branży, zarabiają po prostu dużo mniejsze pieniądze. Więc jeżeli chcesz zarabiać dużo, wylecz się z myślenia, że tylko ciężką pracą zarobisz dużo, bo nie zarobisz. Punkt drugi. Kolejne błędne przekonanie. Moja mama zawsze powtarzała mi, że jeżeli chcesz być bogaty, zostań lekarzem, prawnikiem lub sędzią. I według mnie to jest takie przekonanie, które pojawiło się w czasach PRL-u. I faktycznie w czasach PRL-u ludzie, którzy mieli wyższe wykształcenie, byli prawnikami, sędziami, lekarzami. To byli ludzie, którzy mieli ogromne poważanie społeczne i przede wszystkim zarabiali więcej. Ja dzisiaj powiedziałbym swojemu dziecku, jeżeli chcesz być lekarzem, prawnikiem, to może idź na te studia, ale potem załóż firmę i zatrudnij lekarzy, prawników, zarządzaj firmą. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że jeżeli jesteś nawet wybitnym lekarzem, jesteś wybitnym prawnikiem, to w pewnym momencie dojdziesz do takiego momentu, gdzie nie przekroczysz swoich zarobków, ponieważ twój czas jest ograniczony. Bogaci starają się nie sprzedawać swojego czasu. Starają się produkować wartość, którą mogą oferować bardzo dużej ilości ludzi. I jeżeli ty zostaniesz, powiedzmy, tym lekarzem, to ci lekarze już nie zarabiają tak dużo jak i prawnicy, jakby się wydawało, ale powiedzmy, jesteś wybitnym lekarzem, wybitnym prawnikiem, dojdziesz do tych zarobków rzędu 6, 7, 8, nawet 9 tysięcy miesięcznie i co dalej? Nie przeskoczysz pewnego pułapu i bogaci doskonale to rozumieją, więc jedyne, co możesz zrobić, to zbudować na przykład jakąś klinikę, zatrudnić innych lekarzy, zatrudnić innych specjalistów i przyjmować wielu pacjentów, produkować świetną wartość na masową skalę.
Dzięki temu właśnie, że będziesz miał klinikę, która przyjmuje wielu, wielu pacjentów, ty nie będziesz ograniczony czasowo. Będziesz zarabiał bardzo dużo, ale nie będziesz ograniczony czasowo. Będziesz tylko zarządzał tymi lekarzami, prawnikami i tak dalej, nie? Czyli im większa będzie Twoja kancelaria, im większa będzie Twoja klinika, tym po prostu będziesz prawdopodobnie zarabiał znacznie więcej. Wynika to właśnie z tego, że nie sprzedajesz swojego czasu. Więc jeżeli Ty myślisz o tym, że trzeba iść na studia, to jesteś w błędzie. Co więcej, ja nie muszę być lekarzem, żeby założyć klinikę. Nie muszę być prawnikiem, żeby założyć kancelarię prawną. Ja mogę być przedsiębiorcą, który zatrudnia inne wykwalifikowane osoby na to stanowisko. Więc jeżeli marzyłeś kiedyś o tym, żeby być w branży medycznej lub prawniczej, nie ma nic na przeszkodzie, nie stoi ci nic na przeszkodzie, tak? Więc wszystko, co potrzebujesz, to tylko i wyłącznie zatrudnić odpowiednie osoby. Żyjemy naprawdę w świetnych czasach i możesz zarabiać znacznie więcej niż ludzie, którzy mają dobre wykształcenie. Bo dzisiaj liczy się nie to, jakie masz wykształcenie, tylko to, czy się rozwijasz samodzielnie, czy inwestujesz w tak zwaną samoedukację, czy każdego dnia przerabiasz kursy, książki, szkolenia, czy potrafisz to potem przekuć na pieniądze. Jeżeli potrafisz przekuć wiedzę, którą sam zdobyłeś na pieniądze, to gratuluję. Punkt trzeci. Jest takie przekonanie, że bogaci mają szczęście. I faktycznie, jeżeli zapytasz jakiegoś milionera, miliardera, czy ma w życiu szczęście, to powie Ci tak, mam szczęście. I ja też uważam się za osobę, która ma mega w życiu szczęście, ale to nie jest tak, że to szczęście powoduje, że bogaci są bogaci. Widzisz, szczęście jest takim mega względnym pojęciem. Jeżeli ty ciężko pracujesz, uczysz się, rozwijasz, pokonujesz wiele rzeczy, które masz w życiu, wiele przeciwności, które masz w życiu, to faktycznie możesz mieć poczucie szczęścia. Co więcej, samo rozwiązywanie problemów daje bardzo często poczucie szczęścia. Więc jeżeli jesteś przedsiębiorcą i wszystko wali ci się na głowę, firma ma problemy, pracownicy nie potrafią się zgadać, masz problemy z urzędami i naraz okazuje się, że te wszystkie problemy po kolei rozwiązujesz, to okazuje się, że masz jakiś sukces zawodowy, tak? Zarabiasz coraz to więcej, bo firma coraz lepiej prosperuje, ludzie się dogadują, zbudowałeś świetny zespół, poradziłeś sobie z urzędnikami i wszystko jest tip-top. Zarabiasz coraz to więcej, coraz to więcej, stajesz się bogaty i ktoś cię pyta, czy masz szczęście i ty odpowiadasz tak, mam szczęście. Mam szczęście, ale to szczęście nie wynika z tego, że po prostu masz szczęście tak jak na loterii, że idziesz, bierzesz, nie wiem, jakiś szczęśliwy kupon. Widzisz, po prostu ty masz takie poczucie szczęścia, wynika to z tego, że rozwiązujesz problemy, radzisz sobie z przeciwnościami losu i zarabiasz coraz to więcej. Więc bogaci mają takie samo szczęście jak biedni, po prostu inaczej na pewne rzeczy patrzą i nie poddają się, tylko rozwiązują te problemy i z tego wynika poczucie szczęścia. I bardzo często, jeżeli ktoś popatrzy sobie na życie, na swoje życie i to życie było dobre, mówi, kurczę, ale ja mam w życiu szczęście, nie? To też jest swego rodzaju wdzięczność, więc bogaci nie mają więcej szczęścia niż biedni. Oni po prostu radzą sobie ze swoim życiem, radzą sobie z przeciwnościami losu. Co więcej, bardzo często, jeżeli przeczytamy sobie biografię miliarderów, to oni mieli naprawdę duże kłopoty, duże problemy od samego dzieciństwa, żeby dojść na sam szczyt.
Jeżeli poczytasz sobie, nie wiem, jakiekolwiek biografię ludzi sukcesu, miliarderów, to bardzo często pochodzili z biednych rodzin, nie mieli nawet co jeść, musieli uciekać ze swojego kraju, mieli wiele przeciwności, kiedy budowali swoje firmy. I jeżeli oni popatrzą na swoje życie, w którym są bogaci, to mogą powiedzieć, ale ja miałem w życiu szczęście, zaczynałem z takiego pułapu, a teraz jestem na takim pułapie, ale to szczęście z czegoś wynika, to nie wynika z tego, że wygrali po prostu na loterii. Punkt czwarty. Biedni uważają, że bogactwo to jest wydarzenie, bogaci rozumieją, że jest to proces. Wracając do tej loterii. I teraz tak, biedni uważają, że pewnego dnia coś stanie się fantastycznego w ich życiu i całe życie im się zmieni, tak? To jest tak naprawdę mrzonka, to jest marzenie. Widzisz, dlatego biedni według mnie grają na loterii, ponieważ właśnie wierzą, że pójdą, zagrają, a nuż będą mieli szczęście i coś się zmieni w ich życiu. Bogaci rozumieją, że bogactwo to jest pewnego rodzaju proces. Budowanie bogactwa nie zajmuje roku. To jest proces, który trwa kilka dekad czasami. Czyli ty, jeżeli zaczniesz w tym momencie, to możesz być bogaty za 20, 30, 40 lat. Jeżeli będziesz miał szczęście w życiu, znowu wracam do tego szczęścia, ale tego szczęścia, że pewne okoliczności ci po prostu pomogą. Trafisz na odpowiednich ludzi, zobaczysz pewne rzeczy, których inni nie dostrzegają, to jest spora szansa, że wykorzystasz ten potencjał i to bogactwo zbudujesz powiedzmy w 10 lat, a nie w 30 lat. Ale to nie oznacza, że nie będziesz musiał wiele poświęcić, to nie oznacza, że zrobisz to w ciągu jednego roku i to nie oznacza, że po prostu to się uda od tak. I teraz, jeżeli popatrzymy sobie na biednych, to grają na loterii, bo uważają, że właśnie tylko w jednym momencie coś im się może zmienić. To nie jest tak, oni nie chcą budować bogactwa przez wiele lat, oni chcą w jednym momencie swojego życia kupić ten kupon i wygrać. Dlatego ja uważam, że granie na loterii to jest płacenie podatku od głupoty. Ale teraz co jest bardzo ważne, okazuje się, że większość tych biednych ludzi, nawet jeżeli jakimś cudem, tak, wygra na tej loterii, pójdzie do tego totalizatora, kupi ten kupon i okazuje się, że wygrają, to co się potem dzieje? W ciągu pierwszych 5 lat tracą cały majątek, a zostają jeszcze z większymi długami niż na samym początku. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ każdy biedny, który dostał pieniądze, tak, i nie zasłużył na te pieniądze, w pewnym momencie, kiedy dostaje te pieniądze, uważa, że on będzie bardzo rozsądnie z nimi postępował. Kupię sobie jakiś mały domek, jakiś samochód, część kasy zainwestuję. Efekt jest taki, że zaczynają się balangi, imprezy, wydawanie pieniędzy na głupoty, ponieważ bogactwo to nie są pieniądze. Pieniądze to jest tylko efekt uboczny. Bogactwo to przede wszystkim jest stan umysłu. Jeżeli ty nigdy nie byłeś nauczony zarabiania odpowiednio dużych pieniędzy, nie będziesz sobie z nimi dobrze radził. Widzisz, jak ja zaczynałem budować swoją firmę, to w pierwszym roku zaczynałem od zera. Ale jeżeli moje obroty zaczęły rosnąć do 100 tysięcy, potem do 150, do 250 tysięcy miesięcznie, ja nie radziłem sobie z tymi pieniędzmi. Ja ich nie wydawałem, ok? Ale ja sobie z nimi nie radziłem. Nie spałem po nocach, byłem bardzo zdenerwowany, bałem się, że moja firma upadnie, co powiedzą inni ludzie, jak mój biznes upadnie, tak?
Po prostu miałem mega dużo stresu, ponieważ nie byłem mentalnie przygotowany na zarabianie bardzo dużo pieniędzy, a w swojej firmie miałem hiperwzrost. To się bardzo rzadko zdarza, że jest w firmie hiperwzrost. Jeżeli się zdarza, to się zdarza zazwyczaj na samym początku budowania firmy. U mnie tak było i ja sobie mentalnie z tym nie radziłem. Na szczęście nie wydawałem tych pieniędzy na głupoty. Też zdarzało mi się, tak? Też kupowałem głupoty, deskorolki elektryczne, zegarki drogie i tego typu rzeczy, ale nie wydawałem praktycznie wszystkiego, co zarabiałem, tylko zostawiałem to na koncie. I to było dobre. Po pewnym czasie przyzwyczaiłem się do tego, że na moim koncie są naprawdę duże pieniądze i jak zacząłem obracać, nie wiem, 30, 400 tysiącami, robiąc przelewy komuś, to nie sprawdzałem 500 razy, nie wiem, przelewu, czy jest prawidłowy, ponieważ to było dla mnie naturalne, tak? Okej. I teraz wracając do tego tematu. Więc jeżeli biedny dostanie znikąd pieniądze, on bardzo często jest w bardzo krótkim czasie znowu biedny, bo nie jest przygotowany na takie pieniądze, a bogactwo to jest proces. Jeżeli ten proces trwa latami, to ty się przyzwyczajasz, oswajasz, doceniasz to, że zarobiłeś pieniądze. Doceniasz, bo znasz ten moment, kiedy tych pieniędzy nie było w twoim życiu. Wiesz, przez co musiałeś przejść, jakie przeciwności musiałeś pokonać, kim się musiałeś stać, jak pokorny musiałeś się stać, ile wiedzy musiałeś zdobyć. Ja siedzę w marketingu 11 lat i im więcej czytam, im więcej się dowiaduję o budowaniu firmy, biznesu i tak dalej, tym więcej widzę, że więcej nie wiem, tak? Wiem, że nic nie wiem, po prostu i doceniasz to po prostu, co masz, doceniasz to, co robisz, doceniasz to, ile zarabiasz. Dlatego wzbogacenie się to nie jest jednorazowe wydarzenie, to jest proces. Kolejne błędne przekonanie to jest takie, że bogaci nie mają życia, wszystko poświęcają pieniądzom, nie dbają o zdrowie, o rodzinę, o nic innego nie dbają, tylko dbają o to, żeby zarabiać pieniądze, przez co muszą być mega nieszczęśliwi, bo tylko i wyłącznie w swoim życiu mają pieniądze. I to nie jest coś, co powstało od tak. To jest coś, co usłyszałem ostatnio od moich sąsiadów. Jak mnie śledzisz dłuższy czas, to wiesz, że tak jest. Nie słyszałem tego wprost, po prostu dziecko sąsiada powiedziało to mojemu dziecku. Usłyszałem po prostu, bo bawili się na ogródku, miałem otwarte okno. I teraz tak, jest to mega głupie, błędne przekonanie. Jeżeli popatrzymy sobie na biografię milionerów, miliarderów, to większość z nich z samego rana najpierw trenuje, dba o zdrowie, bo każdy rozumie, że jeżeli nie masz zdrowia, nie ma pieniędzy, nie ma dobrej relacji w rodzinie, ponieważ zdrowie jest wszystkim. Od zdrowia wiele rzeczy się zaczyna. Po drugie, większość milionerów, miliarderów na początku, zanim w ogóle cokolwiek zrobi, pójdzie do firmy, je bardzo często z żoną albo zawozi swoje dzieci do szkoły, bo rozumie, że rodzina w życiu jest bardzo i to bardzo ważna, jest tak samo ważna jak zdrowie, czyli powinna gdzieś tam być na pierwszym miejscu. Jeżeli nie będziesz dbał o zdrowie i o rodzinę, relacje z twoimi najbliższymi, to będziesz tak naprawdę bardzo bogaty, ale będziesz mega nieszczęśliwy. I dopiero potem są pieniądze.
I pieniądze, w pewnym momencie nie zarabiasz pieniędzy dla zarabiania pieniędzy, bo to ci nic nie zmienia. W pewnym momencie lubisz ten proces, lubisz proces budowania firmy albo zmieniania świata. I większość miliarderów jest miliarderami, bo w pewnym momencie, jak zarobili parę milionów, doszli do wniosku, że można iść dalej, bo można coś zmienić, mieć jakąś misję. Poczytaj sobie książkę o założycielu Facebooka. Zobaczysz, że on nie robi tego dla pieniędzy. Jeżeli by to robił dla pieniędzy, to już dawno by sprzedał Facebooka. On robi to dlatego, że faktycznie wierzy, że zmienia komunikację międzyludzką. Steve Jobs wierzył, że jego telefony, jego komputery zmieniają świat. Większość miliarderów w coś wierzy więcej niż pieniądze. Elon Musk, który jest mega bogaty, nie pracuje, nie wiem, cały czas w fabryce tylko dlatego, że chce zarabiać pieniądze. On pieniądze już dawno ma. On już po sprzedaży PayPala mógł dobrze żyć. Ok? Więc co jest bardzo ważne, to jest to, że ludzie mają takie błędne przekonanie, że ci, którzy zarabiają dużo, robią to tylko i wyłącznie dla pieniędzy i pieniądze są w życiu dla nich najważniejsze. Nie, nic z tych rzeczy. Pieniądze są pewnym efektem ubocznym tego, że robisz coś dobrze, że dobrze zarządzasz zespołem, że dobrze budujesz firmę. Jeżeli ostatnio czytałem właśnie historię Jeffa Bezosa, on nie chciał zarabiać miliardów, on chciał zbudować fantastyczną firmę, co zresztą się mu udało. I to było jego celem. Na początku Amazon był nierentowny, dlatego że właśnie Jeff Bezos chętnie inwestował wszystkie pieniądze z powrotem w Amazona, żeby rozwijać się jeszcze szybciej, żeby budować fantastyczną firmę. Widzisz, jeżeli Ty masz takie przekonanie, że ludzie bogaci są źli, chciwi i nie wiem, tylko i wyłącznie zależy im na pieniądzach, nigdy ich nie będziesz mieć. Wierz mi, nigdy ich nie będziesz mieć, bo Twoja podświadomość zrobi absolutnie wszystko, żebyś nie był złym człowiekiem. Bogaci dbają bardziej o zdrowie niż biedni. Zazwyczaj tak jest, nie zawsze, ale zazwyczaj tak jest. Dbają o relacje w rodzinie, bo wiedzą, jakie one są ważne. I dbają o to, żeby budować fantastyczne firmy, które będą zmieniały świat. Zmień pewne przekonania, bo przekonania to naprawdę jest coś bardzo i to bardzo niebezpiecznego. Przekonania mogą Ci pomagać lub mogą Ci szkodzić. Zazwyczaj błędne przekonania mega szkodzą i ograniczają. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Witam Cię w nowej serii, w której mówię od poniedziałku do piątku o błędach, które popełniają przedsiębiorcy, inwestorzy. Pokazuję pewne rzeczy, które mogą faktycznie mieć wpływ na Twoje życie, biznes oraz finanse. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, standardowo proszę Cię o łapkę w górę, napisz mi w komentarzu, o czym ma być kolejny materiał, no i zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jesteś nowy na tym kanale. A teraz chciałbym Cię zaprosić do całej playlisty poprzednich materiałów. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.